Kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na kanale Stajnia Kwiatowa. Ja jestem Nikola, a w, y, na dzisiejszym szorciku pokażę Wam nowy padok dla moich hobby horse'ów. Padoczek prezentuje się tak, ale nie jest jeszcze on do końca skończony. Tu będzie miał wieszaki, tu też będzie miał wieszaki i może, i może tutaj taka deseczka, żeby sobie coś powiesić. Ale nie będzie to tylko padok, ponieważ e, będzie na nim również z tej strony czasami na przykład jury do zawodów. E, no, a więc tak się on prezentuje. Przepraszam Was za to, że w zeszłym tygodniu nie wstawiałam filmiku, bo zwykle w weekendy wstawiam film. Sobie tak ustaliłam. No ale jak to ja zapomniałam. A więc Was bardzo, bardzo przepraszam. No, tak czy siak już film na ten weekend mam gotowy i na przyszły też będzie coś ciekawego. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie.